Witam! Dzisiaj zrobimy unboxing tego zestawu, więc zobaczymy, co jest w środku. Jakiś klej, taki, jakaś taśma. Nie wiem, jaka taśma była naklejona. I nie, nie kupiłem sobie router. Jak będziecie pytać na komentarzu. Jezu. Jeszcze ciężko to otworzyć. Za chwilę was wracam, bo to jest normalnie chore. Dobra, jest otworzone już. Jakieś pudełko do telefonu. To są inne pierdoły telefony. O, mój tripod. Dobra. Dobra, możemy, wyrzu- możemy wyrzucić pudełko, Jezu. Na razie wyrzucę go tutaj. Matko, ile to jest śmieci. No, jakieś mobile phone accessories. Dobra. No dużo to jest śmieci, więc no. Tu są wszystkie telefony, jak nie widzicie. Zobaczcie, no to jest. Dobra, zaczynamy od pierwszego. To jest Panasonic. E, E, B, E, B, G, G sześćset. Dobra. Drugi telefon. L G. Hmm. Interesujący L G. A jaki to jest? L G K F trzysta jeden. I ma taką interesującą baterię.
Dobra, ma taką interesującą baterię i nigdy nie widziałam ten model. Więc no, odkładamy go na bok, zobaczymy, co mamy. Zobaczymy tym czarnym pudełku, co my mamy. Uff, to jest ten czarny pudełko, który możemy tak zrobić. I tak nie będzie mi potrzebny. Następny telefon Siemens S pięćdziesiąt pięć. Następny telefon Panasonic G B E B G D sześćdziesiąt siedem. I tu mamy Sony Ericsson K pięć pięć zero chyba. Jak to się otwiera. Okej. Już mamy. K pięć pięć zero. Dobra. Teraz możemy zrobić tak. Ale to pudełko jest ciężkie. A jest. Zrywane. Dobra. pięć to jest numer sześć. I tu mamy Sony Ericssona K siedemset i z zepsutym wyświetlaczem. Dobra. Jest. To jest K siedemset i. Dobra, następne telefony. Zobaczmy, co tu mamy w pierwszym. O, Samsung z y, operatorem Verizon U S A. Jaki to jest? A S C H U trzy dwa zero. Interesujący. Zobaczymy, czy działa. I drugi. Bez... Uuu, oby nie ciężko zepsuł. Bez takiej klapki takiej.
I to jest takie żadne.
To jest... <laughs> Przepraszam, ale to jest taki... Ta, tata mi przeszkadza na filmie. Nokia dziewięćset trzydzieści.
I to jest takie żadne.
No, piękny, wyświetl, piękny e, telefon, ale niestety jest na części. Czyli jest w gorszym stanie. Widzicie, ekran. No. Dobra, następny telefon. Uuu, następny Samsung.
S G S K H E dwa dziesięć. Dobra. Chyba już jest szósta albo siódma, nie wiem. Następny telefon. To jest Motorola. Hmm, jak to się teraz otwiera? No wiem, chyba tu trzeba nacisnąć albo coś. Bo to, to... Czy się tak otwiera? Dziwne. Nie wiem, jak to się kompletnie otwiera. Dobra, już jest. Uch, Motorola bateria. To jest to Motorola V sześć. W gorszym stanie. Dobra. To jest no, to jest, jest ostatni Siemens. Znowu Siemens. No to jest, jest Siemens B Q A X siedemdziesiąt dwa. Jest operatorem Orange. Super! Dostałem te telefony, teraz sprawdzimy, czy działają. Za chwilę wracamy. Dobra, wróciłem z tymi testami. Wszystkie telefony tu nie działają, a te trzy działają. Więc zaczynamy od pierwszego, to jest to Nokia dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt trzy zero zero komunikator. Ekran jest zbity, niestety nie działa, jest na gorszym stanie. Następny telefon to Panasonic E B G sześćset. Telefon nie ma anteny i niestety nie działa, bo nie mam ładowarki do niego. Bateria jest problemem, bo nie chce się stać. No nie, to spróbuję jeszcze raz. Dobra, jest. Następny telefon to Panasonic E B G T sześćdziesiąt siedem. Telefon niestety nie działa, bo nie mam baterii i ładowarki.
Następny telefon Sony Ericsson K siedemset. Telefon nie działa, nie mam baterii i ekran jest bity. Następny telefon Sony Ericsson K pięć zero zero. Niestety nie, test jest, nie działa, bo nie mam baterii. Następny telefon Siemens A X siedemdziesiąt dwa. Niestety nie, te, nie działa, bo nie mam baterii. Następny telefon Siemens S pięćdziesiąt pięć. Niestety nie, nie działa, bo spróbowałem do Sony z Siemensa baterii i niestety nie działa. I ostatni to Motorola V sześć. Niestety telefon nie działa, bo jest, był w kontakcie w wodzie i teraz jest wysypiskiem. Dobra. To są moje działające telefony. Startujemy z Samsung S T S G H E dwa pięćdziesiąt. Telefon działa, jak widzicie. Jeszcze nie wymieniona. O, jest na języku polskim. Jak widzicie, telefon działa bez problemu, bez, bez problemów. Więc no. Dobra. Następny telefon L G K K F trzy zero pięć chyba. Telefon działa. K F trzy zero jeden. Telefon działa, jak widzicie. Bateria jest rozładowana. Ten drugi wyświetlacz nie działa niestety. Ale jak widzicie, działa. I ostatni telefon to Samsung S G H S C H U trzy dwadzieścia trzysta dwadzieścia. Telefon ma operatorze Verizon U S A i telefon działa. Jak widzicie, gdyby mój autofokus widział, o, jest. Niestety klawisze są trochę ubrudzione, bo tu jest jakiś brud tutaj. Ale to wyczyszczę potem. Telefon, jak widzicie, działa i nie ma problemów. Więc no. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie i zobaczymy się wkrótce.